Cześć, witam Was sprzed Ośrodka Kultury w Piskorowicach. Dzisiaj chciałem Wam zaproponować wirtualne zwiedzanie naszego ośrodka. Obecnie znajdujemy się przed nim, tylko Wam pokażę mniej więcej gdzie, w którą stronę, jak jesteśmy. Czyli w tą stronę jest droga na Leżajsk, czyli patrząc tyłem do Ośrodka Kultury to jest w prawo. Teraz jak się tak odwrócimy, no to jest droga w lewo na Sieniawę. Tam w oddali widać szkołę. No i teraz Wam pokażę Ośrodek Kultury w Piskorowicach. Najpierw na zewnątrz, co my tu mamy ciekawego. Tutaj po prawej stronie jest tablica informacyjna. Możemy sobie pochodzić. Tu jest trasa rozrysowana, można chodzić, biegać. Jak chcemy, trasa jest jak widać na 2 km, więc jakby byli chętni, można pochodzić bądź pojeździć na rowerze. A my sobie idziemy dalej. Na razie do Ośrodka Kultury nie będziemy wchodzić. Tu jest wejście do kotłowni. Chociaż kotłowni dzisiaj chyba nie będziemy odwiedzać. Tu mamy główne wejście na salę widowiskową, na którą za chwilę Wam pokażę. Tutaj jest wejście do biblioteki, bo od tej strony teraz wchodzimy do biblioteki. Dla tych, którzy jakiś czas tutaj nie byli, to biblioteka jest już w innym miejscu. Więc jak będzie możliwość, to zapraszamy do zobaczenia Ośrodka Kultury na żywo. Tutaj mamy grzybek, który się pięknie prezentuje. Tak on wygląda. Jest w kształcie sześciokąta. Jak są imprezy, to organizujemy sobie tutaj imprezy. A tutaj mamy plac zabaw. Jest też takie miejsce do wypoczynku. Tutaj mamy dwie ławeczki, chodniczek, można sobie usiąść, posiedzieć, poodpoczywać. No a tutaj jest plac zabaw. Na placu zabaw mamy takie huśtawki, koniki, piaskownice. Oczywiście są też ławeczki, gdzie można usiąść, huśtawka, takie zjeżdżalnie, wychodzenie, taka ścianka wspinaczkowa mała.
Tutaj jest inne wychodzenie po linach, zjeżdżalnia, drabinki. Oczywiście nie brakuje ławeczek, więc można z całą rodziną przyjść i miło spędzić czas. Tak mniej więcej to ośrodek wygląda z tej strony na zewnątrz. No a my wracamy i będziemy teraz wchodzić do ośrodka kultury. Więc zapraszam. No do środka tutaj z tej strony mamy kilka drzwi. Tutaj te prowadzą na takie zaplecze, które też Wam za chwilę pokażę. Tutaj, jak mówiłem, główne drzwi na salę widowiskową. Wejście do kotłowni. No i tu właściwie jest wejście od frontu. No tu jest budynek, jak widać, Gminny Ośrodek Kultury Gminy Leżajsk, filia w Piskorowicach i Biblioteka Publiczna, też filia. No. Tutaj jest tak, że mamy chodniczek, który można sobie wejść do naszego ośrodka. No i drzwi do naszego ośrodka, więc zapraszam. No to wchodzimy. Mamy taki mały pierwszy przedsionek. Tu mamy drzwi mleczne. Nie było widać przednie. No i wchodzimy. Mamy korytarz. Tutaj jeszcze jest wystawa prac, które dzieci wykonywały jakiś czas temu. No i zapraszam najpierw w tą stronę. To mamy pierwsze pomieszczenie. Tu mam takie wystawki, co jako instruktor też robiłem.
Myślę, żeby nakręcić jeszcze jakiś filmik, gdzie będę opowiadał trochę o tych rzeczach, żeby można było mówić, właściwie wszystkie te rzeczy właśnie wykonywałem jako pracę z dziećmi uczęszczającymi do nas, do ośrodka na zajęcia. Więc to są takie właściwie trzy gabloty, w których są jakieś takie prace. No tutaj jest jeszcze szafa, tablice, w których też właśnie umieszczamy jakieś prace, gablotka, no i takie biureczko. Tutaj są następne drzwi. Jak widzisz, drzwi tu jest ogromna ilość. I tutaj jest pokój instruktora, w którym sobie pracuję. Mamy dwa stoliki. Tutaj jak jest niewielka ilość rzeczy, to można pracować z dziećmi. Tutaj mamy biurko z komputerem, z drukarką, taka tablica informacyjna, okno z widokiem na drogę, którą właśnie szliśmy. O, zobaczyć. No tutaj mam półkę z kredkami, farbami, jakieś gry i zabawy, rysunki. Też dużo z dziećmi kolorujemy. No to idziemy dalej. I tutaj teraz powiem, jeśli dawno Cię tutaj nie było, to będzie taka ciekawostka, bo za tymi drzwiami jest coś innego niż było wcześniej. W tym momencie tutaj mamy kuchnię. Jak jesteś z Piskorowic i miałeś okazję tu uczęszczać, to wiesz, że kiedyś była tu biblioteka. Więc mamy trzy kuchenki z butlami gazowymi, tutaj stoliki, lada z półkami, gdzie można trzymać, koło gospodyń trzyma swoje sprzęty. Tu można pracować. No i tu w tym momencie jest kuchnia. Zlewy. Mamy właściwie dwa zlewy.
No i lodówki. Tak to wygląda. Tu mamy okno na tył obiektu. No i tam widać grzybka. No i plac zabaw w oddali. Tak wygląda z tej strony kuchnia. Jeszcze pójdziemy w drugą. I tak wygląda z drugiej strony. O. No i teraz zobaczymy sobie tutaj. Wracamy na korytarz. Idziemy dalej. Tu mamy sobie drzwi. I tu jest ubikacja damska. Tam są kibelki, lusterko, umywalka. Więc takie coś. No, tutaj jest ta wystawa nasza. Tu jest takie pomieszczenie socjalne. My to na to mówimy taką małą kuchenkę, gdzie możemy sobie coś przygotować, zrobić. Mamy tu lodówkę, kuchenki, czajnik. Tu mamy okno na zewnątrz. Zobaczyć. Tak wygląda to pomieszczenie z tej strony. Idziemy dalej. Tutaj jeszcze mamy gabloty. One są na razie zasłonięte wystawą. Ta wystawa normalnie jest na sali widowiskowej, ale mieliśmy jakiś wynajem sali, więc próbuję tu przenieść. No i tu są z różnymi nagrodami, z dyplomami, podziękowaniami dla koła gospodyń, dla organizacji działających przy naszym ośrodku. No, tu mamy jeszcze drzwi, to Wam jeszcze zademonstruję, co jest za tymi drzwiami. O, tu mamy kibelek męski. O, i tutaj widzicie drzwi za drzwiami, małe pomieszczenia. Wystarczające.
No i tu jest drugi kibelek dla osób niepełnosprawnych. Tak jeszcze wygląda rzut z tej strony. No i teraz przechodzimy na salę widowiskową. Jak można zauważyć, jeśli cię tu nie było jakiś czas, to sala widowiskowa jest pomalowana, jest zrobiona scena. A sobie stanę na środku. Tutaj są drzwi, żeśmy wchodzili. Znaczy, przepraszam, które żem pokazywał, jak żeśmy szli na zewnątrz. Tymi drzwiami żeśmy wchodzili. No i tak wygląda sala, jeśli chodzi o całość. Sobie myślę, że zobaczymy w rogu, jak będziemy szli. A tutaj mamy takie scena. Sobie po schodkach. O. No i cała sala prezentuje się tak. Więc można wynajmować na poprawiny, na jakieś imprezy okolicznościowe, komunie, stypy. Tu mamy takie małe pomieszczenie, zaplecze, w którym trzymamy stoły, krzesła, żeby na sali nie było dużo sprzętu. Tu mamy wyjście na zewnątrz, które było widać, jak żeśmy przychodzili. Można sobie zobaczyć. I tutaj jest grzybek. No i to jest to przejście. Tu mamy schody metalowe, które prowadzą na górę. Zaraz Wam pokażę, co jest na górze. Tu jeszcze jedne drzwi, ale są nieużywane. No i teraz tutaj jest kolejne pomieszczenie.
To jest taka mała troszeczkę graciarnia, trochę taka garderoba. Tu mam stroje do teatru. Jak są chętni, to możemy różne sceny odgrywać. A tu mamy widok z góry na grzybka. Tutaj mamy grzybek. Plac zabaw pokazany. Tak to mniej więcej wygląda. Tu jeszcze jest wejście na strych. No ale to po strychu właściwie nic się nie dzieje, bo jest wata, to właściwie się nawet nie chodzi. Tak te schody się prezentują na dół. I wracamy dalej. Wracamy na salę. Na sali mamy też różne wystawy, zajęcia, wakacje z kulturą czy ferie z kulturą, to właśnie tutaj się odbywają. No a my będziemy iść dalej. No to idziemy sobie dalej. Tu mamy drzwi na zewnątrz. O, to co pokazywałem, tu są schodki w schodkach. No i tędy wchodzimy do biblioteki. Teraz do biblioteki wchodzi się po schodach. Też w tym filmiku biblioteki nie pokażę, bo jest zamknięta. Może się uda kiedyś pokazać bibliotekę. Biblioteka jest tam na prost. No ale my sobie jeszcze tu mamy takie pomieszczenie gospodarcze. Taki mały grajdowniczek. Tu widzicie, jest z kosztem. No, mam jakieś takie rzeczy pochowane. My biblioteka. <clears throat> Tu jest okno. A można zobaczyć, co tu jest. Jest z przodu.
No i idziemy dalej. O, tutaj mamy kwiatki na oknie, żeby było zielono. Ładnie. Jeszcze z tej strony sobie zobaczymy. O, tutaj tak to wygląda. Może sobie zapalimy światło. No i tu mamy jeszcze 4 drzwi. Jak widać, to drzwi w naszym ośrodku jest dużo. I tu mamy takie pomieszczenie, gdzie można się spotykać, jakieś zajęcia dodatkowo urządzać. Tutaj są prowadzone zajęcia gitary, czasami jakieś zajęcia z młodzieżą. No tu jest widok z drugiego okna. Tak się prezentuje. W oddali rzepak kwitnie. No i to pomieszczenie sobie wygląda tak kwadratowe urządzonko. No i właściwie zostały nam jeszcze 3 drzwi. Tutaj jest ubikacja. O, ubikacja wygląda tak, zwykła ubikacja. Lusterko, kibelek. No i tu kolejna ubikacja męska, tak sobie wyglądająca. Więc pomieszczeń trochę jest, drzwi trochę jest. No a tutaj mamy wejście do biblioteki. Jak się uda, to może też nakręcimy filmik z biblioteką. No i teraz sobie zejdziemy na dół, więc jak masz możliwość, to zapraszam do zwiedzania. To jeszcze zademonstruję. Na ścianie mamy powieszone takie obrazy. Można oglądać. No a ja będę się z wami żegnał. Dziękuję za obejrzenie. No i zapraszam do innych filmików, które będziemy umieszczać i robić. No to pozdrawiam bardzo serdecznie i cześć.